Witam, witam Was serdecznie. Od razu przepraszam, nie bijcie, nie nagrałem odcinka na temat rysowania własnego domu w darmowym programie, bo po prostu nie miałem na to czasu. Słuchajcie, zawitał w nasze progi COVID. Miałem chore dzieci, chorą żonę. No, nie było tragedii jakiejś. Na szczęście z żoną jesteśmy poszczepieni, dzieci przeszły łagodnie. Natomiast wszyscy byliśmy w domu przez cały czas. Ja pracowałem zdalnie, jakoś nie było warunków na to, żeby rozsądny jakościowo film dla Was nagrać, więc wolę to zrobić później i lepiej. Dziś jadę ze specjalną misją zawieźć pierogi szwagierce, bo niestety przez pandemię spędzamy święta osobno, ale musimy sobie jakoś radzić. Dziś nagrywam filmik w zasadzie tylko z jednego powodu. Chciałem Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt w gronie najbliższych. No, nie zawsze jest to rodzina. Ważne, żeby to było takie grono, które Wam odpowiada i sprawia, że jesteście szczęśliwi. I tego Wam szczerze i serdecznie życzę. Nie przejedzcie się, dajcie trochę w kość wątrobie, bo organizm też czasem trzeba odkazić. Więc życzę zdrowia, szczęścia i pomyślności. I no nie będę Wam życzył spełnienia marzeń, bo życzę Wam czegoś innego. Bo w każdym odcinku mówię, idźcie i spełniajcie swoje marzenia. Bo one nie spełniają się same, to Wy musicie je spełnić. Życzę Wam więc siły, wytrwałości, samozaparcia w dążeniu do spełnienia swojego marzenia. I żeby nie zabrakło Wam energii, żeby to marzenie po prostu wziąć w garść i spełnić. W fatalnych warunkach oświetleniowych, <laughs> w fatalnych warunkach drogowych. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i zapraszam Was na nowe filmy po świętach. Objedzeni, zmaltretowani, niektórzy pewnie skacowani. Wtedy Was zaproszę przed monitory telefonów, komputerów i innych erów do obejrzenia kolejnych odcinków. A jak Wam się będzie nudziło w święta, to możecie jeszcze raz obejrzeć pozostałe filmiki. A to zawsze będzie więcej fajnych wyświetleń i tyle. Także wszystkiego dobrego dla Was wszystkich. Wesołych świąt. Cześć!